Jeśli się ożenisz, myślą, że jesteś skończony. A jeśli jesteś bez kobiety, myślą, że jesteś niekompletny. Są tylko dwie rzeczy złe w pieniądzach, zbyt dużo albo zbyt mało. Geniusz może być zdolnością do wypowiedzenia głębokiej myśli w prosty sposób. Jesteśmy tu, by śmiać się z przeciwności losu i żyć tak dobrze, by śmierć drżała, gdy po nas przyjdzie. Praca od 9 do 5 to jedna z największych zbrodni, jakie spotkały ludzkość. Ludzi nie nienawidzę, po prostu czuję się lepiej, gdy ich nie ma w pobliżu. Zawsze jest jedna kobieta, która ocali cię od innej, a gdy cię ocali, przygotowuje się, by cię zniszczyć. Prawdziwa samotność niekoniecznie ogranicza się do momentów, gdy jesteś sam. Oczywiście, że można kochać człowieka, jeśli nie zna się go zbyt dobrze. Ludzie są dziwni, nieustannie złością się z błahych powodów, a przy poważnych sprawach, jak całkowite marnowanie życia, prawie tego nie zauważają. Miłość jest w porządku dla tych, którzy potrafią znieść jej psychiczne przeciążenie. To jak noszenie pełnego kosza śmieci na plecach, gdy przeprawiasz się przez rwącą rzekę moczu. Nie prosimy już nawet o szczęście, wystarczyłoby trochę mniej bólu. Miłość jest jak poważna choroba, z której nigdy do końca się nie wychodzi. Przypuszczam, że większość ludzi myśli o niesprawiedliwości tylko wtedy, gdy dotyczy ich samych. Ludzie uciekają przed deszczem, ale siedzą w wannach pełnych wody. Nic gorszego niż skończyć dobrą książkę i odkryć, że papier toaletowy się skończył. Nawet najgorszy człowiek na ziemi zasługuje na to, by się podetrzeć. W życiu nic ci nie jest obiecane, nie podpisano z tobą żadnego kontraktu. Najkrótsza droga między dwoma punktami bywa nie do zniesienia. Zawsze bardziej lubiłem odwiedzać kobiety, niż gdy one odwiedzały mnie, wtedy zawsze można uciec.
Jeśli zamierzasz próbować, idź na całość. W przeciwnym razie nawet nie zaczynaj. Jest taka samotność na tym świecie, że można ją dostrzec w powolnym ruchu wskazówki zegara. Jeśli tracisz duszę i wiesz o tym, to znaczy, że nadal masz duszę, którą można stracić. Ambicja rzadko pomaga talentowi. Co innego, szczęście. Talent zawsze idzie za nim z tyłu. Niektóre chwile są miłe, inne milsze, a niektóre warte tego, by o nich napisać. Jak możesz ufać stworzeniu, które co miesiąc krwawi i nie kłamie? Jako ludzie dostosowujemy się do nowych warunków i odkryć, jesteśmy elastyczni.